Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. W najbliższy czwartek chciałem Was zaprosić o godzinie 20 na YouTube, na live Przestrzeń Ezoteryczna. Będę miał dla Was program z wróżbami. Będzie dodatkowa usługa specjalna, której nie było przez jakiś dłuższy czas, słuchajcie. Podczas tego live'a będziecie mogli zadawać pytania z wszelakiej dziedziny życia, będziecie mogli zamówić połączenie. Z przyjemnością Wam postawię karty, ale tą usługą specjalną będzie drzewo życia. Przed chwilą skończyłem nagrywać 19. lekcję z ostatnią już z Kabały. Warsztaty z Kabały pojawią się niedługo. Myślę, że już w czwartek będą dostępne. I słuchajcie, to są warsztaty, nad którymi pracowałem najdłużej, plus nagrań, że no, robię to na spokojnie, jak mam czas, ponad 2 miesiące nagrywałem te warsztaty i jest tam petarda wiedzy. A dzisiaj na live'ie mogę Wam postawić karty na drzewo życia. I jak to będzie, słuchajcie, wyglądało? Już Wam pokazuję. Specjalne tutaj takie mniejsze karty, wszystko weszło. Jest 10 sefir, słuchajcie. I te 10 sefir to jest 10 światów, ale tak naprawdę dla Was to jest 10 Waszych różnych działań na różnych poziomach. Pierwszy poziom to jest Sefira Malchut, czyli świat materialny, jak sobie radzicie w takim normalnym świecie, w dzisiejszym świecie, tu gdzie jesteście, tu gdzie mieszkacie. Druga sefira to jest Jesod lub 10, dziewiąta numeracją, patrzę od dołu, one są również numerowane, więc Sefira Jesod to jest świat, słuchajcie, przekazów, świat marzeń, jak sobie radzicie, jaki macie kontakt z górą, czy jesteście się w stanie dozwonić, czy nie, czy macie przekazy. Sefira Hod, tak numerowana jako ósma sefira, to jest majestat, chwała, splendor, to jest nauka, zdobywanie wiedzy, jak sobie w tej dziedzinie życia radzicie, bo tak naprawdę Kabała jest początkiem wielu nauk, nie tylko ezoterycznych, ale jakbyście poczytali Briana Tracy i wielu innych mówców, naprawdę oni się wspierają na Kabale. Dlaczego? Bo wykłady Kabały były pierwsze, a mowa mówców była później i tam osoby, które trochę czytały, to wiedzą, przynajmniej ja wiem, że to się wywodzi z Kabały. I teraz tak, jeśli chodzi o Necach, kolejna sefira dla Was to jest zwycięstwo. To są własne cele, determinacja, jakie osiągacie, do czego idziecie, jak dążycie. To też jest świadomość własnej siły. Po środku jest serce, piękno, tiferet, harmonia. Czy macie w harmonię w życiu, czy nie? Czy zachowujecie równowagę, czy może brak tej równowagi? Piątą sefirą jest Gewura, to są srogie osądy, surowość. Czy potraficie postawić na swoim, czy może jesteście za dobrzy, a może wam wszyscy weszli na głowę, może jesteście za ostrzy, może jesteście konfliktowi. Też to wszystko tutaj sprawdzimy, słuchajcie. Jeśli chodzi o Czesę, czwarta sefira, miłość. No czy uprawiacie miłość, czy miłosierdzie, czy się nadajecie do związków, czy nie, dlaczego macie problemy w związkach. Tutaj jest informacja z tej sefiry płynąca dla Was.
Trzecią sefirą jest Bina, to jest energia Matki Boskiej, to jest rozum, inteligencja. Jak Wam tutaj idzie w tej kwestii, jaki macie kontakt z górą, szlachetność, poświęcenie, altruizm, o tym wszystkim mówi, słuchajcie, Bina. Drugą sefirą to jest Chochma. Chochma to jest energia tworzenia, to jest energia taka męska, energia zapładniania, czyli czemu na przykład nie potraficie ruszyć czymś. Może tutaj na tej sefirze macie problem, że troszkę się blokujecie, słuchajcie. No i na samym górze jest Keter, Pałace Króla Królestwo. Jaki macie kontakt z górą? I jeśli chodzi o kabałę, zasada jest taka, że światło idzie z góry. Tutaj jest Królestwo Niebieskie, my jesteśmy tutaj. Światło idzie z góry. Jednych to światło oślepia, innym to światło prowadzi. Więc zobaczymy, czy masz prowadzenie, czy nie. No i jeszcze dołożę jedną kartę, Sefira Dat, Sefira niewidoczna, to jest nauka, wiedza. Co tam masz? Może masz jakąś wiedzę do wykorzystania. Co tutaj wpadło w te twoje dat? Może czegoś się uczyłaś, może jakieś pomysły, które nie zostały wyciągnięte, a może warto coś tutaj jeszcze nadrobić. Więc jeśli macie ochotę, żebym podczas tego live'a postawił Wam karty, postawił Wam kabałę, taką prawdziwą kabałę, chrześcijańską kabałę, przy pomocy tarota, zapraszam Was, z przyjemnością dla Was to zinterpretuję. Usługa jest w super cenie, 88 zł, korzystajcie, Twoje kabalistyczne drzewo życia. Płacicie tutaj w linku, macie link do mojej strony, Przestrzeń Ezoteryczna Online, łamane przez live. Jest tam link do płatności, jest mail i wysyłacie maila, ja Katarzyna, Andrzej, Stefan, Agnieszka. Chciałem poprosić o kabałę, imię, data urodzenia i już. Natomiast jeśli masz takie bieżące rzeczy codzienne, nie wiem, co z Andrzejem, co z Moniką, co ze Stefanem, zapytaj się. Możesz zadać mi jedno lub dwa lub trzy pytania. Co z pracą, co z karierą, co z rozwojem, możesz to sprawdzić. Natomiast jeśli jesteś singlem, długo jesteś samemu, niezastąpiona usługa u mnie singiel. Tutaj wchodzę w tak zwaną diagnostykę, czyli najpierw patrzę, jak ty działasz pod kątem uczuć, emocji, potem do czego ty idziesz, kiedy kogoś poznasz. Jeśli chcesz sprawdzić swoje finanse na najbliższe parę miesięcy, to jest kwartał, czyli to będzie listopad, grudzień, styczeń też jeszcze zawadzimy, jak trzeba będzie to kawałek dalej. Analiza, praca finansowa. Wtedy zobaczę, jak sobie działasz materialnie, jak sobie radzisz zawodowo, do czego idziesz i jakie są możliwości na najbliższy czas. I zachęcam Was do zamówienia połączeń. Podczas połączenia na początku live'a wyciszam połączenie i można do Was, i ja do Was będę dzwonił. I teraz tak, wszystkie usługi są płatne online, tam jest Blik, PayPal, wszystkie banki, nie ma z tym żadnego problemu, nie potrzebuję żadnego potwierdzenia, żadnego maila, zawsze macie u mnie gwarancję wykonania usługi na live lub zwrot płatności, słuchajcie, więc nie bójcie się, korzystajcie. Macie link tutaj. Jeśli ten link działa, to znaczy, że możesz jeszcze zamówić usługi. Czasem się zdarza tak, że tych usług jest za dużo przed live'em lub w trakcie live'a, to po prostu Go wyłączam lub mówię, proszę już nie zamawiać, ale dopóki działa, to możesz zamawiać. Jak zawsze u mnie gwarancja wykonania usługi lub zwrot płatności, stara złota zasada, nie spamuję Was potem, dane są tylko i wyłącznie do wykorzystania tej usługi. Dobrze, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, do zobaczenia na live'ie. YouTube Przestrzeń Ezoteryczna. Zamawiajcie już teraz. Kolejność usług będzie taka, jak wchodzą płatności, czyli na początku tego live'a powiem, że usługę zamówia już to, nie wiem, Agnieszka, Katarzyna, Stefan, Tadeusz, Andrzej, Monika i w tej kolejności musicie sobie później przewijać tego live'a. Zachęcam Was, żebyście byli na tym live'ie, także opowiem Wam też parę słów na temat kabały, skąd ona się wzięła, jak powstała ta kabała, bo teorii na temat kabały jest po prostu mnóstwo, natomiast jak mnie już trochę znacie, to wiecie, że ja lubię wrócić do źródeł i też tak zrobiłem. Natomiast zachęcam wszystkich, którzy chcieliby poznać prawa kabały, którzy chcieliby poznać sefiry, jak działają, bo to jest tak naprawdę warsztat, dzięki którym będziecie mogli pracować nad sobą, wracać raz na jakiś czas, raz na pół roku, to zapraszam. A rozkład jest dla tych osób, które no, same sobie kart nie stawiają lub po prostu sobie stawiają, a chcą sprawdzić. To jest rozkład, który się robi raz na całe życie lub raz na parę lat. Zasada jest taka, że jak nie pracujesz nad sobą, nie rozwijasz się, to odpuszczasz sobie na wiele lat, więc zachęcam. Z przyjemnością postawię Ci kabałę. Do zobaczenia w czwartek o 20:00. Robert Górnicki, cześć.